Cześć, siedzimy sobie właśnie w Golfie siódemce. Mam tutaj Discover Media, czyli jednostkę infotainment z tego samochodu, technologia M I B dwa i pokażę Wam, jak tutaj przekodowuje się region, jeżeli zaimportowaliście samochód na przykład ze Stanów Zjednoczonych. Dość często się importuje na przykład siódemki G T I. Trzeba by przestawić tutaj rozdzielczości, przepraszam, częstotliwości radia. Od razu mówię, że to nie zmienia regionu nawigacji, na to jest zupełnie inny patent, dużo trudniejszy. Możecie zobaczyć mój poprzedni filmik o kodach F E C i Swap, jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej o zmianie regionu nawigacji. No ale teraz wam pokażę, jak zmienić częstotliwość. W tej chwili mam to zakodowane na Stany Zjednoczone, bo robiłem poradnik na drugi kanał, więc przekodowałem to w jedną stronę, a teraz muszę przekodować to z powrotem. Więc jak widać, maksymalna częstotliwość to sto siedem i dziewięć, minimalna częstotliwość to osiemdziesiąt siedem i siedem, a pojedynczy skok częstotliwości to o zero przecinek dwa megaherca, czyli nie możemy ustawiać w ogóle parzystych. Nie możemy ustawić dziewięćdziesiąt trzy przecinek zero, tylko mamy dziewięćdziesiąt trzy i jeden, mamy dziewięćdziesiąt dwa i dziewięć. Bo w, w Stanach Zjednoczonych jest właśnie taki zakres i taki skok. Teraz Wam pokażę, jak to przekodować. Potrzebne nam jest urządzenie, które jest w stanie kodować, czyli na przykład O B D jeden. Mam to podłączone do auta. Możecie użyć V C D S a, możecie u-, użyć tak naprawdę czegokolwiek, co jest w stanie zmienić wartości kodowania i adaptacji w samochodach Volkswagena. No to tak, mam połączenie z samochodem, wchodzę w moduł pięć F. pięć F to jest jednostka centralna systemu infotainment. Będzie to wyglądało tak samo dla wszystkich jednostek M I B. Powinno przynajmniej tak wyglądać, czyli nieważne, czy jest to Seat, Skoda, Volkswagen, Audi. Przypuszczam, że Porsche z tym P C M cztery też będzie miało tak samo. Łączymy się z tą jednostką pięć F, wchodzimy w kodowanie długie, czyli w long coding. Przełączam się tutaj z tego opisowego widoku na widok bitów i bajtów. I przechodzę sobie do bajtu, przechodzę sobie do bajtu dziewiątego. Pierwsze cztery bity w tym bajcie to są, to jest częstotliwość i skok dla, em, radia F M, a kolejne cztery to dla radia A M. Jak widzicie, tutaj, e, jest ustawiona wartość dwa, czyli pierwszy jest wyłączony, drugi włączony, trzeci wyłączony, czwarty wyłączony. A dla Europy powinna być ustawiona wartość jeden, czyli włączony, wyłączony, wyłączony, wyłączony. E, Jak widzicie, dla A M mam już ten region ustawiony tak samo, czyli włączony, wyłączony, wyłączony, wyłączony. Zapisujemy. Zmiany już weszły, nie trzeba resetować jednostki, chociaż można. Możliwe, że M I B jeden trzeba zresetować, to jest M I B dwa, więc tutaj zmiany wchodzą od razu. No i zobaczmy. osiemdziesiąt siedem i pięć, ale mogę ustawić na przykład osiemdziesiąt osiem i cztery, a zakres zwiększył nam się do sto osiem. E, kwestia tylko tego typu, że po takiej zmianie trzeba sobie na nowo zaprogramować swoje ulubione stacje.
No także widzicie, prosta sprawa, jeżeli macie urządzenie, które potrafi kodować, możecie sobie ten region tunera F M i A M zmienić sami. Nie jest to nic trudnego, nie trwa to jakoś długo. Przypuszczam, że jakbym nie opisywał tego, to uwinąłbym się w trzydzieści sekund, żeby to zrobić. Ok, dzięki, to tyle na dzisiaj i na razie.